Jest! Działam! No kurwa, nareszcie.
Ej, jak być szamanem?
Kurczę. To musisz do Naturala zadzwonić? Prawda.
Kurwa, on tu po niemiecku gadają. Idziemy, bo ja jestem... Jak na zaborach się czuję.
Jeden po rusku, drugi po niemiecku.
Ale i wyjebałem tej świni, chyba nie żyje.
To trzeba na tratwę?
Drewno, fibersy.
Pomóżcie mi, sto kurwa świń mnie atakuje! Sto kurwa świń!
Ta.
Ora, ci kurwa.
Już pane.
What
Нет, блядь.
Nie пошел, пошел в пиздец.
Нет, нет, блядь.
Пошел в пиздец.
Нет, нет, блядь.
Пошел в пиздец.
Да.
Да, пошел в пиздец.
Да.
Иди на хуй. Что ты не понимаешь?
Zaraz zdechnę.
Leży jak plecy bonzo pięć złotych.
Złodziej.
Nie понимаю.
Tu wypierdalaj.
Co?
Dawaj, potrzebuję tak, czekaj. Potrzebuję e, skóry i tchacze.
Du, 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 du. Eee, hacze drop. Kura drop.
Co? Co to?
Co to było?
Co to? Szymon kurwa chyba bąka puścił.
O, co to się kurwa... Ej, ale co to się stanęło przed chwilą normalnie?
Wyjebało.
Małej łódki, słupa lub sznukera. W Atlasie jest mała stocznia lub stacja dokująca.
Nie mamy nic. Ani słupa, ani nic.
Więc pierwszym celem jest zebranie zasobów i materiałów.
Mamy.
Następnie skup się na zebraniu wystarczającej ilości zasobów dla wejścia statku.
Co?
Krowa nam rozjebała!
Ty kurwo jebana!
Co?
Jebana krowa, co tu się stało? Jak? Dlaczego? Ja pierdolę, my jesteśmy nieudacznicy. Nie, kurwa.
Teraz ani kurwa tratwy, ani statku, nic kurwa.
Ani pocałuj mnie w dupę, kurwa, nic. Wczoraj byłeś takim gównem. Ty! Kurwa, wytłumaczył mi!
Co?
Czekaj, kurwa, ja się zabić chciałem, a jednak wypływam. Ej! Pamiętacie? Może w chuja on zaleciał, czekaj, bo to, to jest też... Chuj, to się zabijam dalej.
Nie no kurwa, królik podbiegł i się
Ale...
Ale w gazie, ale, ale w gazie, dobra?
zesrał obok mnie.
Ej, ale tu ten koleś chce nas okraść.
Który?
Ten tu. No dobra, łap. Łap raz.
Kolca postawił.
Łap dwa.
Sosik pozdrów Krzycha z Aleksandra.
Łap! Wybieraj!
<laughs>
Budziem? Krzysia z Aleksandrówki, pozdrawiam. <laughs> Poszedł sobie.
Nie wiem, ja bym poszedł, dawaj, no.
Co, co ci mam jeszcze dać?
No.
Wrzucany jest na czacie, zobaczcie sobie, tam wszystko elegancko, sto dwadzieścia siedem osób, prawie sto trzydzieści dobiliśmy, gitarka, zajebiście.
Maciek mam czternaście lat stulejkę i dziewczyna chce ze mna seks zrobić ratuj cztery złote.
O, zdech.
To.
Yy, mam czternaście lat, stulejkę i dziewczyna chce ze mną seks zrobić. Szybko idź do mamy, wyciągnij siuśka i powiedz mamie, żeby ząb-, ząbkami złapała cię za końcówkę i złap mamę za głowę i dopchnij. Wtedy się pozbędziesz stulejki. <laughs> <laughs> I wtedy się, wtedy się pozbędziesz stulejki. Szybko, szybko ten, tą białą narość na sioczku idź, wymyj w, w zlewie i leć do dziewczyny i zrób jej tam łubu dubu.
Dopchnij.
Yeah.
Kozo ty szesnasty level nawet cię nie próbuję dotykać. Ko, kozo ty jedenasty też nie.
<laughs> Chyba z nosa.
Chciałem im najebać, ale nie wyszło.
Poza nosem.
O! Zając ósmy level, ty kurwo. <laughs> Masz cepami na ryj.
Pomogę ci.
Ty kurwo.
Tak? Do kozy tak powiedz, kurwa.
Jebać tą kozę, arktyczne jarzyny wpierdalam. Ty wilk, kurwa, do ciebie czy do mnie? Do ciebie. Z tej rozwala nam ten. Wyjdź ty, kurwo!
Zielono mi, zielono mi!
No kurwa, wilk rozjebuje nam bazę, kurwa, weź go cepnij w ryj! Do mnie?
Zielono mi, muszę spierdalać!
Wolf jebany, kurwa. Eternal Kurama.
Czy wy już byliście na drugim końcu?
Nie kurwa, nie byliśmy.
No to kurwa zawijaj żagiel. Ty, ale ten się musi zrespić, poczekaj na niego. A nie, wszyscy są.
Ej, wypierdalamy stąd, bo ten wilk nam...
Dobra.
Kurwa! Budę rozjebiesz! Nawracaj tym! No co ty robisz, kurwa? No klap tę budę!
Cześć H P nam zostało tej łódki, kurwa.
No to czemu tak jeździsz, kurwa? Najebany jesteś!
<laughs>
dwudziestego
Jaki kurwa, z jakich?
No ja jestem...
żeby zamknąć niewolników
Nie wytrzymam!
Może ja podstawę przeczytam poradnika, co wy na to.
X D B S P bez koło
Nie, kurwa, przeczytaj, co zrobić, żeby, kurwa, zrobić, kurwa, żeby przeżyć. Zrób mi, kurwa, kurtkę. Czemu Pevor nie marznie, kurwa? Ja całe dwa dni, jebane dwanaście godzin, spędzam na tym pierdolonym padole, kurwa! Na tej jebanej desce zbitej gównem, kurwa.
Z jakich kurwa?
Wiecie, że można z wody...
Nie wytrzymę. Nie.
Nie, ja nie mogę, kurwa. Ja, ja dzwonię...
Ja wychodzę, kurwa. Ja z nim nie daję rady, idę se, kurwa.
Po policji zadzwonię zaraz.
Cześć.
Tam ognisko się pali.
Szczerze.
Atlas, wyskakuje mi mitologia grecka, kurwa.
<laughs>
Yy, Atlas pięć.
Pierdolone wilki, dwudziesty drugi level, no nie!
Wilki, jakie ci chuj.
Dobra, i mamy Atlas. Teraz tak, no, myszka ledwo mi chodzi, nie wytrzymam, nie zrobię tego. No myszka nie działa, kurwa, no. Jest zjebana ta myszka, więc kurwa
Hello, bro.
Ja, ja coś wyrzucone zostało.
Can you kill this wolf all?
myszkę, myszkę wyjebałem, kurwa, i nie wytrzymuję nerwowo, za wami łeb pęknie na pół. Kurwa, powiecie mi do kurwy nędzy, jak zrobić ten jebany Atlas? Cicho, zaczęła działać. Kurwa,
Cześć, jestem autorem tego Funny Moments. Jeżeli Ci się spodobało i chciałbyś więcej takich filmów z Isamu lub innymi youtuberami, zostaw tego knykcia w górę oraz podziel się swoją opinią w komentarzu. Do zobaczenia.